Szczęść Boże, umiłowanie w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. E, ściskam każdego z Was, każdą, każdego z osobna. E, mam nadzieję, że się dobrze macie, kochani. E, chciałbym się dziś z Wami podzielić taką esencją mojego serca, e, tym wszystkim, co, co jest dla mnie najważniejsze, jest priorytetem. E, dzięki temu żyję, jestem pełen radości w środku, w, w sercu, w duszy. Moja dusza jest wypełniona Bogiem. Dlaczego, kochani, chcę się tym podzielić? Bo wiem, że są tu osoby, którym bardzo, ale to bardzo to pomoże. Wierzę, że te słowa będą ukojeniem dla duszy tego człowieka, tej kobiety, tej dziewczyny, tego mężczyzny, tego chłopca, tego starca, tego, tej staruszki, nie wiem, ale wiem, że te słowa, które teraz wypowiem, będą plastrem miodu na duszę dla nas wszystkich. Amen. Panie Jezu, prowadź, namaść moje usta swoim świętym duchem. Proszę Cię, kochany Zbawicielu, oddaję Ci, Jezu, moje usta. Maryjo, bądź ze mną. Duchu Święty, prowadź. Amen. Kochani, a więc zaczynamy. To jest, to będzie chyba jedna z takich moich e, takich rozkminek chyba najważniejszych w życiu. Kochani, gdyż to jest esencja mojego życia. Esencja mojego życia, kochani. Co daje mi radość, szczęście, pełnię. Jestem nasycony, wypełniony. Niczego mi nie brakuje, bo mam Go w sobie, Jezusa Chrystusa. On jest dla mnie, On mi wystarcza. On sam mi wystarcza, kochani. Zobaczcie. Mam nadzieję, że przychodzicie do naszego Pana na adorację i spędzacie z Nim jak najwięcej czasu. Godzinami siedzicie, bo kochacie Go, z miłości przychodzicie. Nie z obowiązku, oczywiście mam nadzieję, tylko z miłości. Bardzo Go kochacie i lubicie z Nim przebywać. Oddawać Mu chwałę, mówić, jak bardzo Go kochacie. Patrzeć na Niego majestat w Jego oczy. On jest obecny w tym kawałku hostii, kochani. I to mi daje esencję życia, to mi daje radość. Przychodzenie na adorację i spożywanie Jego ciała. Kochani, pozwólcie, że przeczytam wam fragmenty z Pisma Świętego, które jakby sam nasz Bóg Wszechmogący, który oblókł się w ciało, Jezus Chrystus, to powiedział do nas, do każdego człowieka na całym świecie. Z Ewangelii według świętego Łukasza, dwadzieścia dwa rozdział, ustanowienie Eucharystii. Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał im, mówiąc: to jest ciało moje, które za was będzie wydane.
Rozumiecie te słowa? Powagę tych słów? I teraz zobaczcie jeszcze z Ewangelii według świętego Jana. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. I teraz, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Kochana siostro, bracie, jeśli chcesz doświadczyć Boga, jeśli chcesz naprawdę żyć w jakiś nadprzyrodzony sposób, w nadprzyrodzony sposób doświadczać Boga, to musisz z Nim się spotkać przez sakrament pokuty i pojednania oczywiście, chyba że żyjesz w łasce uświęcającej. Przychodzisz do stołu pańskiego na wieczerzę, na tak zwaną mszę świętą i z wielką czcią, z wielkim szacunkiem Go przyjmujesz, bo to jest Jezus. My musimy mieć świadomość, że to jest Jezus Chrystus. Jeśli przyjmujemy ten opłatek, gdzie Jezus mówi, że ja je, to jest moje ciało, jesteśmy wypełnieni później Bogiem. On daje nam siebie samego, cały. Jesteśmy wypełnieni Jego krwią. Jesteśmy wypełnieni Jego duchem. Jesteśmy wypełnieni Jego mądrością. Nim samym. Bo On mówi, że ja, kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w Nim. Całe bóstwo masz w sobie. Jeśli przyjmujesz Jezusa Chrystusa, jesteś dla Niego żywym, obecnym tabernakulum. Twoje serce to jest Jego tron. Twoja dusza jest cała Jego. Jesteś cały Twój, cała, cała Jego. On jest cały Twój, do Twojej dyspozycji. To jest Twój Pan, Twój Ojciec, Jezus. Kto nie spożywa tego ciała, nie ma w sobie życia. Zobaczcie, tutaj Ale Żydzi szemrali przeciwko niemu, dlatego że powiedział: ja jestem chlebem, który z nieba zstąpił. I mówili: czy to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę my znamy? Zobaczcie, spowiadali, spodziewali się kogoś innego. A to tylko taki zwykły syn Józefa, Maryi, tam jak my znamy go, to, to żaden Mesjasz może. Co on będzie nam tu mówił, że nam jakiś chleb da? Ale zobaczcie, no Jezus ewidentnie nam mówi: jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kochani, to nie są moje słowa. To są słowa Boga. To są słowa Boga do nas. Kto spożywa ciało Jezusa, żyje w nadprzyrodzony sposób. W nadprzyrodzony sposób rozumuje. Z łatwością rozumie Pismo Święte, z łatwością. Bo Jezus mu w śro... Jezus pomaga mu, którego przyjmuje, rozumieć te słowo. Bo jest wypełniony Bogiem człowiek, który przyjmuje Boga w Komunii Świętej. I codziennie robi wieczorem rachunek sumienia, żeby nikogo nie zranić. A jak zranił kogoś, to następnego dnia idzie do sakramentu pokuty i pojednania. Przeprasza Boga. Bo Jezus mówi, cokolwiek uczyniliście najmniejszemu z moich braci, mnieście jakby uczynili. Mnieście uczynili to. Ale Panie, Panie, no jak to tak? My uczyniliśmy Tobie kiedy? Jezus powie do tych wszystkich ludzi, że gdy byłem nagi, przyodzialiście mnie. Gdy byłem w więzieniu, odwiedziliście mnie. I tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co uczyniliście najmniejszemu z moich braci, mnieście uczynili. I kochani, On daje nam siebie. Tyle ludzi pragnie doświadczyć Boga, doświadczyć Boga. A On jest tak blisko, na wyciągnięcie ręki. W najbliższym kościele, w tabernakulum, ukryty, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Mesjasz, Stworzyciel nieba i ziemi, Syn Boga.
Naprawdę, kochani, no to jest niesamowite, że możemy Go przyjmować w Komunii Świętej, kochani, no. Zobaczcie, no ciało się domaga pokarmu. Wytrzymasz, nie wiem, z, z kilka dni bez jedzenia? Kilkanaście, kilkadziesiąt? No właśnie. Ale pokarm duchowy. Musimy się umacniać duchowym pokarmem. Musimy umacniać naszą duszę. Musimy się zbawiać, bo czeka nas życie wieczne. A Jezus bardzo nas umacnia. Bardzo nas umacnia. Jest z nami, w naszych sercach i daje nam siebie samego. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, taki ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. A Jezus, go, a, a Jezus wskrzesi nas w dniu ostatecznym, kochani. To jest najwspanialsza wiadomość, że Jezus jest obecny w tej hostii. Dlatego przyjmujmy Go z wielką, ogromną czcią. Cokolwiek by się nie wydarzało, nie wydarzyło. Zawsze przyjmujmy Go na kolanach, do ust, kochani, z pełnym sercem miłości, z szacunkiem. Szukajmy takich kapłanów, którzy naprawdę nie lekceważą tego wszystkiego, co się dzieje. Nie idą na jakieś łatwiznę, nie rozwadniają, ale z wielką czcią też udostępniają nam Eucharystię, ciało Pana. Chcesz doświadczyć Boga? Poproś Go, żeby zstąpił ci do twego serca i przygotował cię do dobrej i szczerej spowiedzi. Przygotuj się, idź przed Najświętszy Sakrament. Błagam cię w imię Jezusa. Błagam, pragnę twego szczęścia, człowieku. Kochana siostro, bracie. Pragnę zbawienia twego. Pragnę, żebyś żyła, żył wiecznie, na wieki w radości, w miłości, w szczęściu. Nie będzie końca.
Przyjdź przed Najświętszy Sakrament do Jezusa, poproś Go, żeby przygotował Cię do dobrej i szczerej spowiedzi i żebyś później z czystym sercem godnie przyjął Jego ciało do swojego wnętrza, żebyś wypełnił się Jego bóstwem, żebyś pozwolił Mu się przemieniać, żebyś pozwolił Mu się uświęcić, uświęcać każdego dnia, żebyś czytał Jego święte Słowo z wielką czcią, z szacunkiem, żebyś te Słowo wypełniał, a zbawisz swoją duszę, nie tylko siebie, ale też wokół siebie ludzi, bo będziesz światłem dla innych. Czym więcej ludzi pójdzie do nieba, będzie pięknie. Wyrywajmy dla szatana te dusze, które są uwikłane gdzieś. Módlmy się za nich często i dużo. Modlitwa różańcowa, kochani. Tylu świętych modliło się na różańcu. Wyrywali duszę szatanowi. Biednych grzeszników. My też jesteśmy grzesznicy. Wszyscy jesteśmy grzesznicy. Bo urodziliśmy się już w grzechu pierworodnym. Dlatego łaską Chrztu Świętego jesteśmy obmyci. Ale to my wybieramy, mamy wolną wolę. Jak mamy postępować w dzisiejszym świecie, w naszym życiu? Co robić? Czy chcemy zaspokajać swoje pożądliwości ciała? Grzeszyć i później odziedziczyć tam, gdzie płacz i zgrzytanie zębów być może? Czy skorzystać z miłosierdzia, póki jeszcze mamy czas, i przyjść do sakramentu pokuty i pojednania, żeby Jezus wylał na nas moc swojego świętego Ducha, Ducha mądrości, Ducha rady, męstwa, odwagi, bojaźni Bożej, pobożności, miłości, pokoju, wytrwałości. Owocem zaś Ducha jest radość, miłość, pokój, cierpliwość, łagodność, opanowanie, dobroć, wierność, łagodność. Błagajmy codziennie Jezusa, żeby nam przebaczał, żebyśmy mieli czas odpokutowywać nasze grzechy, modlić się, modlić się i jeszcze raz się modlić i naprawdę z wielką czcią przystępować do sakramentów. To jest wielki dar dany nam z nieba. Wielki dar.
Oczyszczający nas naprawdę po przyjęciu Komunii Świętej z samego Pana, który w Słowie Bożym nam ewidentnie mówi, że nie mamy w sobie życia, jeżeli go nie spożywamy. A jeżeli go spożywamy, to możemy żyć w sposób nadprzyrodzony, już tu na ziemi doświadczać nieba. Gdy przychodzimy do Niego na adorację, wpatrujemy się w Jego święte oblicze i dziękujemy Mu, i Go uwielbiamy, i Go uwielbiamy. Mówimy: Jezu, Ty dla nas taki jesteś dobry. Tak bardzo Cię kochamy, Panie. Jesteś naszym Panem i my jesteśmy Twoimi dziećmi. Uzdrawiaj nasze serca, rozkochaj nasze serca. Powierzam Ci, Jezu, teraz wszystkich tych ludzi, którzy to oglądają, Panie, abyś wylał teraz obficie, Panie, swoją miłość. Przyjdź, Jezu, do każdego serca, wylej się ze swoją miłością, Jezu Chryste, w imię